Nie licząc Doliny Nilu, to jeden z najżyźniejszych obszarów w kraju. Mohamed Admi zbiera daktyle metodą, która nie zmieniła się od pokoleń.
أنا بنجمع التمر أول، طبعا بناخد الفرشة بتاعتي بنفرشها تحت النخلة، وبعد كده بنطلع على النخلة، تمام، بالظهر، بنربط الظهر بالنخلة، بنطلع بنقطع بيه، نرمي،
Rozkładam płachtę pod palmą, wdrapuję się na pień, przywiązuję się i zrywam daktyle. Rzucamy daktyle na ziemię,
نشيله كويس بتاعه، نطلع الحاجة اللي لو فيها سوس ولا فيها حاجة ناخدها على جنب.
a potem oddzielamy dobre od robaczywych. Po ośmiu godzinach zbioru Mohamed sprzeda swoje daktyle. Starożytna uprawa wkroczyła w dwudziesty pierwszy wiek. W przeciwieństwie do przodków, Mohamed nie liczy na niepewną cenę na targu. Wozi daktyle do zakładów w centrum.
لما بيكون حاجته كويسة، تمام، بيطلع البلح بيصدره للخارج ويبيع بسعر كويس، والسنة الجاية بيجي بيطلب مني البضاعة بتاعتي اللي هو البلح إن بيشتريها بسعر أعلى.
Daktyle dobrej jakości są eksportowane i przynoszą duży zysk. Kiedy w następnym sezonie ktoś się do mnie zgłosi, zażądam wyższej ceny. Dochód Mohameda jest więc przewidywalny.
في الأول كان اللي بيبيع بلح ما بياخدش فلوس لغاية لما التاجر يبيع يجيب الفلوس الأول، بعد كده يوزع على الناس اللي باعت له البلح.
Dawniej hodowcy daktyli długo czekali na zapłatę, bo pośrednik musiał sprzedać owoce, zanim zapłacił nam.
لكن النهارده لا، حنروح النهارده حسلم البلح بتاعي في المصنع المخزن وناخد حق البلح على طول ونمشي.
Dziś dostarczam daktyle do zakładu i od razu dostaję pieniądze. Przemysł się zmienił, ale lokalne tradycje nie. Pod wieczór Mohamed i jego koledzy uczestniczą w obrzędzie ze śpiewem i tańcami. Są dumni ze swojego dziedzictwa.